Witam Państwa serdecznie na moim kanale Natalia Samarec, Zdrowie, Uroda i Fitoterapia. Czy wiecie Państwo, że skorupki jaj można spożywać? Że jest to najlepsze, naturalne źródło łatwo przyswajalnego wapnia. I to nie tylko wapnia. I dzisiaj Wam powiem, co to znaczy skorupko-terapia i w jaki sposób prawidłowo to zrobić, bo istnieje kilka bardzo ważnych zasad. Natomiast przed rozpoczęciem chcę tylko podziękować jeszcze osobom, które wspierają mój kanał. Osoby, które też wysłały mi podziękowanie. Tu widzicie całą listę tych osób i naprawdę z całego serca Wam dziękuję. To jest bardzo miłe i naprawdę to jest wsparcie dla mnie. Dziękuję Wam jeszcze raz. I teraz jeżeli chodzi o skorupkoterapię. Ogólnie osoby, które mieszkają na wsi, doskonale wiedzą, jaką wartość mają skorupki. Na przykład moja babcia to kurom, kaczkom, gęsiom, a nawet świniom dodawała do karmy skorupki jaj, pokruszone. I zawsze mówiła, że zwierzęta też potrzebują wapń, żeby nie chorować. A kury, które dostają właśnie w takiej postaci wapń ze skorupkami, to one więcej dają jajek, niosą tych jajek i skorupka ich jaj jest bardzo twarda. Natomiast co to daje człowiekowi? Po co powinniśmy te skorupki spożywać? W medycynie naturalnej skorupkoterapię stosuje się jako wspomaganie leczenia osteoporozy. Też dla wzmocnienia paznokci, dla wzmocnienia włosów, również dla wzmocnienia zębów przy krwawiących dziąsłach. I to jest dlatego, że skład skorupki jaja bardzo jest podobny do składu naszych kości, która zawiera bardzo dużo różnych minerałów. Wapń jest tylko jednym z nich. Oprócz węglanu wapnia w skorupce znajduje się miedź, żelazo, mangan, molibden, siarka, krzem, cynk i wiele, wiele innych wartościowych składników. Dlatego skorupki sprawdzają się też przy zaparciach, przy nadpobudliwości, przy alergiach, przy astmie oskrzelowej, przy problemach ze snem. I jednym z minerałów na przykład jest stront. Z jednej strony nasz organizm potrzebuje go w ilościach śladowych i skorupka jaj też nie ma tego za dużo, ale właśnie w takiej odpowiedniej ilości jest nam potrzebny, bo stront w naszym organizmie jakby zapobiega niszczeniu się komórek kości, a wspomaga namnażanie się nowych. Też bierze udział w produkcji DNA komórki, bierze udział w produkcji kolagenu.
Odpowiada za gęstość kości. Kolejne składniki to jest krzem i molibden, których ogólnie dostarczamy z pożywieniem dość mało, a są bardzo ważne. I tak naprawdę spożywając skorupki, to mamy ich darmowe źródło. No jasne, darmowe, można tak powiedzieć w cudzysłowie, bo jajka kupujemy, ale i tak kupujemy i spożywamy. I jeżeli wyrzucamy skorupki, no to marnujemy ten składnik, te składniki, które byłyby dla nas bardzo, bardzo użyteczne. Na temat skorupki jaj są nawet prace naukowe i owszem, w tych pracach naukowych bardziej się skupiały na skorupkach jaj przepiórczych, bo rzeczywiście jaja przepiórcze uważają się za bardziej pożywne, bardziej zdrowe, bardziej takie dietetyczne, zarówno jajko, jak i skorupka. Ale właśnie naukowcy potwierdzają to niesamowite pozytywne działanie na nasz organizm. I jest jeden błąd, który wiele osób popełnia, nawet jeżeli wiedzą o tym działaniu skorupki, spożywają ją, to wyrzucają czasami tą taką powłoczkę cieniutką, która jest w środku. Ta błona, która wyściela od środka skorupkę jaja, jest dla nas też niezmiernie wartościowa. Po pierwsze, ona też się składa z białka. 25% tego białka, z którego się składa, to są białka kolagenowe. I to aż trzech typów. Kolagen typu pierwszego, piątego, dziesiątego. Co to znaczy? To jest ten kolagen, który jest niezbędny dla chrząstki stawowej, dla kości, dla naczyń krwionośnych. I zamiast tego, żeby kupować drogie kolageny i wspomagać i kości, i stawy, i wspomagać też nasz układ krążenia, żeby elastyczne były naczynia krwionośne, można spożywać właśnie tą cieniutką ze środka powłokę. Ale można, kiedy stosujemy skorupkę jaj, po prostu ją nie zdejmować, nie ściągać, tylko razem po prostu wysuszyć, zmielić, ale to teraz Wam wszystko wytłumaczę, jak to robić. Natomiast na korzyść tej błony może jeszcze przemówi, że nie tylko kolagen jest w niej zawarty, jest kwas hialuronowy, chondroityna, glukozamina. To są te wszystkie składniki, które są niezbędne dla zdrowia stawów. Pamiętacie, mówiliśmy w jednym z filmów, regeneratory stawowe. Te cztery: kolagen, kwas hialuronowy, chondroityna i glukozamina. To jest wszystko niezbędne. I możemy to kupować w postaci suplementów. A możemy stosować naturalne składniki, to co nam natura daje, tylko po prostu jeżeli będziemy wiedzieć, w jaki sposób to przyrządzić. Jak taką skorupkoterapię przeprowadzić w domu? Pierwsza rzecz. Będą nam oczywiście potrzebne jajka i najlepiej wiejskie. Jeżeli wiejskich nie ma, no trudno, kupujemy w sklepie. Jajka trzeba bardzo dokładnie umyć, oczyścić. Następna rzecz. Jeżeli jajka mamy ze sklepu, to widzimy, że jest na nich takie oznakowanie, napis farbą. Ona nam nie jest potrzebna, nie chcemy ją spożywać, dlatego bierzemy wacik, Nawilżony octem zwykłym, jabłkowym, bez znaczenia i dokładnie to wycieramy. To bardzo łatwo schodzi. Kolejna rzecz. Jajko trzeba sparzyć. Sparzyć wrzątkiem i we wrzątku zostawić na 1-2 minuty. Chodzi o bezpieczeństwo, żeby zabić wszystkie ewentualne bakterie, które mogą na powierzchni się znajdować. Tu jeszcze powiem, że mogą być do skorupkoterapii używane zarówno jajka, raczej skorupki z jajek surowych, tak i skorupki z jajek gotowanych, bo niektóre osoby myślą, że jak jajko się ugotuje, to tam będą zabite wszystkie składniki nam potrzebne. Wapń jako minerał, ogólnie minerały, one są dość odporne na gotowanie, także jak najbardziej gotowane też można wykorzystać. Natomiast po tym, jak już sparzymy, my musimy skorupkę dokładnie wysuszyć. Można rozłożyć na ręczniku papierowym i wysuszyć, a możemy też podsuszyć albo w piekarniku, albo w dehydratorze przy temperaturze 100 stopni kilka minut, żeby po prostu były suche i następnie pokruszyć i rozdrobnić. Najlepiej rozdrobnić w moździerzu. Im drobniej, tym lepiej. Można oczywiście wykorzystać do tego młynek do kawy, ale musicie Państwo wiedzieć, że w młynku do kawy możemy zniszczyć tą plastikową pokrywę, która jest z góry, bo skorupki mają takie bardzo ostre te końce i bardzo mocno rysują. Ja dlatego wiem, że ogólnie skorupek używam bardzo dużo w ogrodzie, bo skorupki jaj bardzo fajnie odkwaszają glebę i rośliny uwielbiają skorupki, po prostu jako nawóz. I ja mielę te skorupki, mam nawet specjalny robot kuchenny do tych celów i wiem, że niestety ten kielich, w którym to się mieli, no jest mocno zniszczony. Także jeżeli sobie urządzenia kuchenne nie chcecie poniszczyć, to jednak w moździerzu. Można mężczyznę poprosić, więcej ma siły, to może to poucierać dokładnie. I jak mamy taki już rozdrobniony proszek, to praktycznie taki proszek już bez dodatków można używać. Ale powiem Wam, jak jeszcze można to wzmocnić. W jaki sposób używamy? Poleca się 1/3 małej łyżeczki, takiej jak do herbatki, dodawać do kaszy, do twarogu, do zupy, do różnych dań i w czasie posiłku jeden raz dziennie spożywać. Jeżeli to mówimy o profilaktyce, jeżeli występują jakieś problemy zdrowotne, takie jak osteoporoza, problemy z zębami, ktoś mówi, że nagle zęby mi się posypały albo zrobiły się bardzo wrażliwe, no to jak najbardziej taką terapię skorupkami można przeprowadzić, uzupełnić ten wapń, którego ewentualnie brakuje. I wtedy 2 razy dziennie po 1/3 łyżeczki.
Natomiast, to jest bardzo istotne, ogólnie, żeby wapń w naszym organizmie się wbudowywał w tkankę kostną, a nie gdzieś tam pozostawał na ściance naczyń krwionośnych, nie tworzył nam później te wszystkie blaszki miażdżycowe, no to musi być stosowany w pożywieniu, zwiększyć ilość magnezu, witaminy D, D3, K2, MK7, witaminę C. Jeżeli witaminę C możemy dostarczyć z pożywieniem, no to witaminę D3 i K2, MK7 lepiej w tym samym czasie po prostu suplementować. Jak jednak można jeszcze zwiększyć przyswajalność wapnia? Wystarczy, że weźmiemy 1/3, właśnie taką porcję, 1/3 łyżeczki i dodamy odrobinę soku z cytryny. Rozmieszamy. Można tu zauważyć, że nawet pęcherzyki takie się pojawiają, zaczyna się pewna reakcja. Zostawić to na jakieś 10-15 minut, później dodać odrobinę wody i właśnie taką mieszankę spożyć. Można to spożywać bezpośrednio przed posiłkiem, od razu po posiłku, w trakcie posiłku. To tak naprawdę bez znaczenia, jednak z jedzeniem to zawsze lepiej te składniki mineralne będą się wchłaniać. Ogólnie wszystkie składniki odżywcze bardzo dobrze będą się wchłaniać, kiedy spożywamy jakieś posiłki, bo wtedy włączają się w naszym organizmie wszystkie procesy trawienne. I nie zważając na to, że ta kuracja, ona jest bardzo prosta do przeprowadzenia, bardzo prosto też pozyskać te skorupki, to pamiętajmy, żeby z ilością jednak nie przesadzać, żeby sobie nie zaszkodzić, bo ogólnie człowiek potrzebuje około 1000 mg wapnia dziennie. Owszem, statystyki mówią, że większość osób ma trochę niedobory, bo dostarczamy około 800 mg. Wszystko zależy od tego, co my mamy w naszej diecie, jakie produkty. Dlatego wypisuję tu Państwu całą listę produktów, no nie całą listę. Te produkty, gdzie najwięcej wapnia się zawiera, bo tych produktów jest znacznie więcej i jeżeli będziemy dobrze się odżywiać, to dodatkowo uzupełniać nie będzie takiej potrzeby. No chyba że ktoś patrząc na listę widzi, że jednak tych produktów spożywa bardzo mało, albo jeżeli ktoś wie, że ma problemy z procesem trawiennym, albo nie dostarcza innych składników, takich jak magnez lub witamina D3, no to wtedy rzeczywiście te niedobory mogą pojawić się. I może jeszcze raz tylko podkreślę, że dla profilaktyki 1/3 łyżeczki raz dziennie wystarczy i nawet sporadycznie można to robić. Natomiast jeżeli problem występuje, albo macie już zdiagnozowaną osteoporozę, albo objawy wskazują na to, że jest niedobór wapnia, no to wtedy 2 razy dziennie 1/3 łyżeczki regularnie przez 1 miesiąc. Jestem bardzo ciekawa, co Państwo myślicie na ten temat. Czy wystarczająco spożywacie wapnia w swojej diecie, czy stosowaliście może też skorupki, żeby uzupełnić niedobory? Bardzo Wam dziękuję dzisiaj za uwagę, życzę Państwu dużo, dużo zdrowia i do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Z Wami była Natalia Samarec.